Witam serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic jeden. Tak, dawno nie było, ale już jest z powrotem. Czekajcie, na wstępie tu jakieś takie ustawienia tego, wiecie, o co chodzi.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
O, chyba będzie za głośno teraz. Zaraz to sprawdzę. Dobra, teraz będzie ok. Pogadajmy tutaj z Kronosem.
Witaj.
Coś mam dla nas do powiedzenia?
Poszukuję. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Magiczne księgi. Nie, nie, nic mnie to nie interesuje.
Długo jak mnie to nie dotyczy.
Dobra, spójrzmy na naszą zbroję.
Mogę przejść?
Zbroja jest super, dziesięć punktów nauki, siła, mana, zręczność, łuk, adept. Dobra, czyli planem na dzisiejszy odcinek jest chyba droga do świątyni Śniącego.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Mm.
To nie było zbyt mądre.
Z tego co się orientuję. Chwila, może zobaczę, coś tam się z zręczności podszkoli, mam ci dziesięć punktów.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Tu pięć brakuje. Tu ile? dwadzieścia dwa. Fuck, nie mam co liczyć na te fajne tutaj kusze.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Dobra, łuk nie jest najgorszy ten.
Lepiej się do tego nie mieszać. Tylko zachowaj to dla siebie.
Jaki nim jestem wyszkolony?
Inni nie powinni wiedzieć.
Chyba na adept, tak?
To nie mój problem.
Ta, adept. No dobra. Sprawdźmy, czy mam mikstury.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko, jeśli myślisz, że
Nie wiem tylko, czemu dwadzieścia klatek jest. A, bo ja mam tutaj runy jeszcze. Jakie mam runy fajne?
w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
A, mógłbym się nauczyć tego. Kręgu kolejnego.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No dobra.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Czemu tyle piorunów kulistych mam? A mam jakiś założony? Nie mam.
Ludzie zawsze gadają.
Dokąd mógłbym się teleportować? Do nekromanty się teleportuję.
Od razu wiedziałem, że będą zawsze gadają.
Będę miał najbliżej. Uderzenie wiatru.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Piorun kulisty.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
A to czwórka to kula ognia. Piątka teleport, uzdrowienie, bryła lodu. Dobra. Jakoś to ogarnę. Mikstury mamy, ale nie mam tych.
Może zawsze.
Setek nie mam miksturek. No dobra, siedemdziesiątki wystarczą. Teleport nekromanta.
Się do tego nie
Aj, trzeba przytrzymać do niego tych dwa. To na wstępie chciałbym polecić użytkownika YouTube'a, który mm, według mnie jest dobrym zawodnikiem, tak jak ja. Umie dobrze grać w Gothica dwa, Noc Kruka i ogólnie zna się na tym, dobrze, dobrze nagrywa, wszystko ładnie wygląda. Jest to użytkownik y, sąsiad sto trzydzieści trzy. Gorąco polecam zajrzenie do jego tam filmików, tego i tak dalej. A i przestawiłem sobie miejsce, gdzie mam te F P S-y. Mm, tak jak powiedziałem, polecam tego użytkownika.
Zajrzyjcie tam i widzę, że spodobało się większo- w większości. Wszystkim, co jak na razie oglądali i tak dalej. Spodobało się to, że zacząłem nagrywać y, te Noc Kruka. Ponownie, znaczy ponownie. Wznowiłem serię, bo jak, jak mówiliście, chcieliście Noc Kruka po dwójce. No już, znaczy po jedynce. Jestem już bliski końca jedynki, więc zacząłem nagrywać. Na razie wiecie, no zacząłem nagrywać teraz, bo teraz są te najwięcej tych rozmów i tak dalej, tam takie pierdoły. A później jak już skończę jedynkę, to już chciałbym się wziąć za robienie fabuły, exp i tak dalej. A nie za pierdoły. Mam nadzieję, że dzisiaj skończę już tą jedynkę. I tylko będę sobie wrzucał na YouTube'a. Już, no nagrywam ją bardzo długo. Dłużej chyba nawet niż Gothica trzy. No ale wiecie, jaka była sytuacja. I no i no po prostu nie było kiedy nagrywać tego. Nie miałem czasu. Znaczy nagrywać, jeszcze nagrywać miałbym czas, ale kurde. Nie miałbym czasu wrzucić tego, o to chodzi. Bo dla mnie nagrywanie nie jest problem. Tak samo i konwertowanie. Nie zajmuje mi to, nie wiem, całego dnia czy ileś tam. To kwestia, nie wiem, godziny. A chodzi tu o wrzucenie. Jak już mówiłem. Dobra. Spiłem sobie parę mikstur. Urszak.
Urszak, przyjaciel ma ulumu.
Fuck.
Przyjaciel trzyma ulumulu, jak przechodzi przez most.
Okej.
Co robisz tak blisko miasta?
Co za pozycja?
Urszak obserwuje braci w domu. Urszak boi, że Kruszak niedługo obudzi.
Kruszak rośniący.
Urszak zaczeka. Jak Kruszak obudzi, Urszak zaatakuje.
Śniący ma się wkrótce przebudzić? Obyś się mylił. Zważywszy wszystko, czego dowiedziałem się o tym demonie, wolałbym, żeby się zbyt szybko nie budził.
No właśnie.
Podczas naszego ostatniego spotkania powiedziałeś, że twoi bracia zamknęli wejście do świątyni.
Bracia Urszak zamknęli świątynię bardzo mocno. Przyjaciel tam nie wejdzie. Przyjaciel musi użyć magii braci, co są syn ducha jak Urszak.
Gdzie mogę znaleźć taką magię?
Musi iść do jaskini braci, którzy są syn ducha jak Urszak. Ale trzeba uważać z magią. Bracia Urszak nie lubią. Ulumulu nie pomoże, jak przyjaciel użyje magii.
Przyjaciel musi zabrać figurkę. Figurka otworzy wejście do świątyni.
Jak się masz?
Ur-Shak zdro... Ur-Shak pod morze przyjaciel.
Trzymaj się.
No, pogadaliśmy tutaj trochę z, z Urszakiem. Załóżmy Wulumulu. Gdzie te? Gdzie te gówno? Gdzieś tutaj będzie na początku. O, jest. Sejwik. I wchodzimy. Już tutaj nie będę obchodził po tej świątyni, przecież... Znaczy o świątyni. Po tym miejscu orków. To nic nie ma takiego, co mi się już przyda teraz. Jeszcze muszę sprawdzić, czy mam tą telekinezę. Tak, to to? Chyba tak, telekineza. Chyba o to mi chodziło. Tak, tak, no, o to mi chodziło. Frajerzy. W sumie mógłbym spróbować ich zaatakować. Nie wyglądają na zbyt silnych, albo mi się wydaje. No, tak jak mówiłem. Po co się bawić, jak można się zabawić siekaniem. O, fuck. Frajer. Giń. Gdzie uzdrowienie? Good. Zobaczymy, jak sobie radzi ten łuk. Pewnie słabo, bo to jeden ze z łuków na pierwszy rozdział. Ork Wialus jakiś. Coś tam trafiłem. Och, cholera. Ile ich idzie. Hehe. Trochę przesadziłem z moimi umiejętnościami. Choć może jakoś tam... Nie, nie dam rady. U T F, nie zabili mnie. Co za typy, nie zabili, nie zabili mnie. Nie, dobra, dobra. Jednak się będę bawił z Ulumulu. Znaczy mógłbym ich wybić, ale to kwestia czasu, wiecie, o co chodzi. A pff, po co? Fuck. Nie zmieniłem broni. Gdzie to gówno?
Jak to się zakładało? Siema. Czekajcie, jak to było? Jak się na nich klikało? Nie. A, jak się chyba skradało, to oni się bili. Jak się skradało? Czy jak się skakało? Jak się skrada? Czekajcie, muszę sprawdzić, jak się skradało w jedynce. Klawiatura, skradanie się. A, numpad. A? Na A skradanie się? No co oni pieprzą? Dobra, nieważne. Kolowrót. Chodzimy dalej. Tutaj niezłą imprezę mają. Tu już będziemy się bawili z telekinezą. Mm. O tutaj, po prawej. Tu są orkowie szamani, z tego co pamiętam jeszcze. O, jest posążek. Trzeba się przygotować na to, że nas zaatakują. Mm, mógłbym od razu wyciągnąć mocniejszą broń, no ale zobaczymy. Jak puszczę, to mnie zaatakują. Ale nie jest to aż takie gówno. Za jakie uważałem. Fuck, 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 nie mam życia. O kur... Nie, no nie, no chyba to są jakieś kpiny. Nie daję rady tutaj. Na takim levelu. Dobra, już jestem. Od razu zakładam moją broń. Nie będę się bawił z tamtym gównem. Fuck, już strzelają. Za mocni są. Hmm. No spieprzeć mi stąd. Tu jeszcze jeden gdzieś będzie na bank. No spierdalać, no Boże. Będą mnie tak gonić. Nie nudzi im się to, nie mają jakiegoś dystansu. No jakie typy? No won!
No nie, no. To są jakieś żarty. Już ginę. Fuck. Fuck i o u. Nie, z dystansu jakoś trzeba to zrobić. Telekineza. Sięgnę tu już. No fuck, nie ten C. No sięgaj to bezi. Co to robi? No co jest, czemu tego nie zaznaczysz? Spieprzaj. No patrzcie, nie zaznacza mi tego gówna. No zaznaczyło. Za co? Frajerze. Za to zginiesz. Ginę, no. Kur... No dlaczego jestem taki słaby tutaj? Coś musiałem zrobić źle. W całej rozgrywce. Mm, mm. Mam to gówno, siódemka. Fuck, nie wyciągaj go. No co jest? Jeszcze się nie mogę ruszyć. No i teraz ten debil będzie mnie atakował. No, pojedynczo się ich pozbędziemy. Chodź tu, sukinsynu. No, jaki fast atak ma, no co jest? Czy ta gówniana broń? Mm, zmienię od razu broń na moją piękną. Dobra, atak. Piorun kulisty. Co jest? Nic nie dostaję? Jak to? O fuck! Już się przestraszyłem. O kurde. Frajer mnie przestraszył. Aha, swojego zamrozili. Znaczy za tego. Fuck, fuck.
Chodź ty sukinsyn. Dobra, wyskok. Czysto. No, mogę założyć to gówno. I... Fuck, gdzie ten... Gdzie ten cel? Kurwa. Giń. Dobra, zginął. Ork strażnik, tak? To są debile. Muszę uciec. Muszę uciekać stąd. Help me, help me. Milton, pomóż. Fuck. Pewnie zaraz zawoła jakąś straż albo coś. Się zesram. O, dobra. Już mnie nie gonią. Napiję się mikstury trochę. No, nagrywam do drugiej i kończę to gówno. Znaczy no, nagrywanie. Nie mam czasu trochę dzisiaj. Jednak miałem czas, ale już nie mam. Zaatakujemy? Fuck, nie, nie wyciągaj broni. No, nie zaatakuję. No nie patrzcie się. No. Ja myślę. Fuck. Jeden tylko, dobra. No giń. No i zaraz zginę. Pieprzę, zapisuję to. No nie. No to gówniana broń. Jezu, jakie gówno to jest. Naprawdę, nie polecam. No ginczesz, kurwa.
No po co ja zdejmowałem? Taki shit, no nie mogli mocniejszego miecza zrobić, nie wiem. Dla magów jakiś słabszy, a dla wojowników mocniejszy. Jakie mam? Dobra, mamy ten posążek głupi. Gówniany. To tu się szło? Chyba tu. Tu się wkłada, tak? Tak jest. Możemy wejść. Tylko teraz zmienię sobie już broń. Bo już mi nic nie grozi. No. Krzyk wojownika. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. No. Kolejna lokacja. O, nowy wpis w dzienniku. No, wkrótce pewnie się dowiem, co mnie tutaj czeka. Dun, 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 dun. Nie no, już kończę, bo muszę iść. Nie mam zbytnio czasu teraz. Oj, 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 oj. Ale teraz cały tydzień wolny, a później wakacje, więc trochę nam, wam nagram. I będę wrzucał na yt. Yt. YouTube znaczy się. Tu będą gdzieś szkielety. O właśnie. Nienawidzę szkieletów w tej grze. Są tak odporne, że ja pier... No kurwa. Pewnie zaraz zginę. Dziurawicie mi pancerz, frajerzy. No i to jak mi zmienia się, jak kogoś innego chce bić, a mi celo-, ten celownik. Namierza mi na innego. Fuck, nie, nie będę się leczył. Za dużo życia mam jeszcze. Damy radę, co? To są tacy słabi nie jesteśmy. Weź. Fuck. Giń. Jeże jest. Machnę tysiąc razy, żyje, a jest z kości. No nieźle.
Szkielet wojownik. No. Dzięki. Czemu mnie nie zabił? Jakiś bóg. <laughs> Bezi, wstawaj. Dobra, spadamy stąd. Szybko, szybko. Leczenie. No. Czyli jeszcze będę grał chwilę. Go, go Power Rangers. Uh, uh. Frajerzy zbugowali się. Fuck. Spadłem. Wskakuj, Bezi. Wskakuj. O, tu jeszcze jeden. Ten, co mnie zabił. Patrzcie, zbugował się. Kiciu tup. O! Level up. Level upnąłem sobie. Chodź tutaj. Czemu nie mogę zaszarżować tak jak w dwójce? Dobra, kici w oko. Przełącznik. No już w samym początku mamy zagadki. No wchodzimy. Patrzcie, już się zamyka coś tutaj. Tu szkielet. Przełącznik. Fuck you. Teraz przełączamy ten przełącznik. Albo na odwrót, nie wiem, nie pamiętam. Ja w tej świątyni już ile razy przechodziłem tę grę i tak w tej świątyni jestem zielony. Tak jakoś tak z pamięci uchodzi. Napój. Zwój, napój. Otwarło się? Fuck. Fuck you. Fuck. No nie pamiętam, jaka tutaj miała być kolejność. Jak tutaj gdzieś było napisane. Z tego co pamiętam.